Zobacz, jak inaczej możesz wykorzystać szablon. Nie do malowania, a do tworzenia struktur. Odciskam szablon w masie plastycznej. Do wyboru są dwa kształty. I zostawiam do całkowitego wyschnięcia. To będzie moje małe płótno. Po wyschnięciu pokrywam powierzchnię czarnym gesso. Suszę dokładnie. Teraz czas na świeczkę. Pocieram nią wybrane miejsca, by zabezpieczyć je przed kolejną warstwą farby. Nakładam warstwę białej farby. Całość znów dobrze suszę. Delikatnie przecieram powierzchnię pilniczkiem. W miejscach, gdzie była świeczka, powstają piękne przetarcia. Nadmiar oczyszczam pędzelkiem. Szablony stworzyłam specjalnie do kwiatów z kolekcji Floral Shabby Chic. Pięknie będą się dopełniały. Najpierw przy pomocy wody oddzielam obrazki. Zmoczony papier idealnie się rozrywa. Do kwadratowych ramek obrazki pasują idealnie. Przy okrągłych papier dopasowuję do kształtu, a następnie przyklejam. Nadmiar papieru pod wpływem wilgoci idealnie się odrywa. Jeszcze tylko napis, który pięknie się wtapia. To magia papieru ryżowego. Wybierz grafiki, które podobają Ci się najbardziej. Kolekcja Floral Shabby Chic daje dużo możliwości. Ramki zamieniają się w miniaturowe obrazy, gotowe do postawienia lub zawieszenia. Tak powstaje domowa galeria pełna romantycznych detali. A co najważniejsze, zrobiona od podstaw przez Ciebie.